Cześć, siemanko, z tej strony Marek Gospodarz, kolejny vlog. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia, godzinę gdzieś tak po jedenastej, a jest bardzo pochmurno. No nie no, mgła jest i, i no i jest ciemno. No i tak jestem dzisiaj do plantacji rzepaku yy, ozimego. Jak widzicie, w tym roku rzepak nie jest za, yy, zadowolony z warunków, jakie panują, znaczy panowały podczas siewu rzepaku. Yy, jak widzicie, gdzieniegdzie w ogóle nie ma rzepaku. Tu podczas siewu rzepaku nic nie padało. No kompletnie nic, prawie nie było widać siewnika. Z tego co widziałem, tam na, w wrześniu był yy, nawóz dawany na niego. Opryski to tam wiadomo. No jakoś tam lepiej wygląda po tych ostatnich opadach. On się wziął dopiero gdzieś tak we wrześniu i, i w ogóle. Za ciekawie to on nie wygląda, ale tragedii też nie ma. Tylko najgorsze są takie prace, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Nawet sobie możemy wyrwać, zobaczymy jak wygląda korzeń. Korzeń nawet fajny. Fajny ma. Ale ładnie pachnie. Ja zawsze lubię wąchać rzepak, nie? Co niektórzy nawet musieli przeorać, z tego co tam słyszałem. Co niektórzy musieli przeorać, bo po prostu była taka skorupa ziemska, że nie dał rady przebić się przez to i musieli przeorać. Za późno przyszedł deszcz. Deszcz przyszedł na końcu, przyklepał go, no i tu jakieś małe wychodzą rzepaki dopiero tu, o, nie wiem, to jest chyba rzepak. Widać, widać, naprawdę widać kiepsko. I dziękuję za dziewięćset pięćdziesiąt trzy subskrypcje. Dzięki wielkie. Yy, mam nadzieję, że w nowym roku już będzie tysiąc. No na pewno będzie już teraz. To pójdzie. No i tak, i pozdrawiam taką jedną osobę. Yy, dobra. No i co? No i to wszystko, nie? No. Jeszcze wam pokażę poplon. Dobra, jesteśmy już. No i tu mamy, tu mam jęczmień z gorczycą. Widzicie, gorczyca jeszcze nie padła. No i tak ogólnie się prezentuje. Tu mam pszenicę. No trochę zabrakło yy, zboża i taka wyszła. A tu tata ma pszenżyto. I zgubiłem A go szukałem. No i tu jest jęczmień. Już trochę taki padnięty, jeszcze wylewałem szambo i widzicie, o, tak się stało. Chciałem go skopać, ale już jest Wigilia, to mówię ciul. Nie czeka sobie do wiosny. Dobra. To wesołych, zdrowych i us- do usłyszenia w nowym roku.